Dzień dobry. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku premier Mateusz Morawiecki powiedział, że Polski Ład jest kompleksowy, bardzo dobrze przeliczony, przemyślany, przeanalizowany i służy całemu społeczeństwu. Dzisiaj, jedenastego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, widzimy już, że premier wtedy ani słowa prawdy nie powiedział. Przedwczoraj przez Sejm przeszła już piąta nowelizacja ustawy podatkowej związanej z Polskim Ładem. Na Nowy Ład skarżą się absolutnie wszyscy. Mieliśmy protesty pracowników skarbówki, protesty pracowników zusu, mieliśmy protesty posłów, którzy okazało się, że również stracą na Nowym Ładzie, ale szybko ogarnęli sobie na boku optymalizację podatkową i jednak na nim nie stracą. Stanowisko stracił minister finansów Tadeusz Kościński, który akurat najmniej za ten cały bałagan odpowiada, a w Ministerstwie Finansów już od tygodni toczą się codzienne debaty, jak naprawić Nowy Ład. W trakcie tych narad, podobno, tak mówią dziennikarze, wiceminister finansów Jan Sarnowski powiedział, że tego naprawić się nie da. Na co drugi wiceminister, pan Artur Soboń, który został wysłany do Ministerstwa Finansów w charakterze strażaka, odpowiedział, że pan Sarnowski to już niczego naprawiać nie będzie. No i rzeczywiście minęło tydzień, dwa od tamtej odpowiedzi i dzisiaj wiceminister Jan Sarnowski również stracił swoje stanowisko, co jest naprawdę bardzo złą wiadomością, ponieważ niestety w zasadzie to już tylko on kojarzył tam mniej więcej, na czym polegają te podatki. Drugi wiceminister, właśnie pan Soboń, o podatkach wie w zasadzie tylko tyle, że trzeba je płacić, a ile o podatkach wie kolejny wiceminister, pan Piotr Patkowski, to pewnie sami dobrze wiecie. W związku z czym w ministerstwie zastanawiają się, jak naprawić Nowy Ład i dochodzą do wniosku, że zrobić się tego nie da. Dlatego w czynie społecznym postanowiłem pomóc pracownikom Ministerstwa Finansów i zasugerować kilka rozwiązań, co z tym całym bałaganem można zrobić, żeby ludzie trochę mniej was nienawidzili, niż ma to miejsce dzisiaj. Więc kilka rad ode mnie, mam nadzieję, że z części z nich panowie skorzystacie. Są wasze. Jeżeli się wam spodobają, korzystajcie, wszyscy na tym zyskamy. I wy, i my. Pierwsza rzecz. Nie da się niestety wycofać Nowego Ładu w całości. Mamy już ugruntowaną e, linię Trybunału Konstytucyjnego, zgodnie z którą nie można w trakcie roku robić negatywnych zmian dla podatników w podatku dochodowym. Nowy Ład miał rozwiązania korzystne oraz niekorzystne dla podatników. I teraz, gdybyśmy wycofali to w całości, no to wycofamy te rozwiązania korzystne, takie jak na przykład wyższa kwota wolna od podatku, czy też wyższy drugi próg podatkowy. Tego zrobić nie wolno. Jakieś takie kompleksowe zmiany można robić dopiero za rok. To, co teraz można robić w trakcie roku, to pobawić się trochę składką zdrowotną, ponieważ Jak w Polsce wszyscy doskonale wiemy, składka to nie jest podatek, w związku z czym można zmieniać ją w ciągu roku oraz możemy wycofywać zmiany jednoznacznie negatywne dla podatników. Stąd mój pakiet propozycji zawiera rzeczy, które można zrobić tu i teraz, część z nich należy zrobić tu i teraz oraz takie, które niestety będzie można dopiero zrobić za rok. I o czym tutaj mówię? Pierwsza propozycja. Mnóstwo problemów macie z tego powodu, ponieważ przepisy o nowej kwocie wolnej od podatku ograniczyły katalog podatników, którzy mogą z tej kwoty wolnej skorzystać w trakcie roku. No są to przedsiębiorcy na skali podatkowej, są to ludzie na umowie o pracę, ale to nie są ludzie na umowie zlecenie. A w Polsce kilkaset tysięcy osób rozlicza się na umowie zlecenie. I oni teraz w trakcie roku nie mogą przy swoich rozliczeniach rozliczyć wyższej kwoty wolnej od podatku. Stąd dostają na rękę mniej niż w grudniu zeszłego roku. I dlatego właśnie na was są wściekli. To samo spotkało posłów, którzy nie mają umowy o pracę z Kancelarią Sejmu. Stąd, kiedy dostawali wynagrodzenie pierwsze w styczniu, to niestety nie uwzględniało ono tej kwoty wolnej od podatku. Z tego właśnie powodu złożyli bardzo źle napisany wniosek o interpretację indywidualną, którą Krajowa Informacja Skarbowa, którą na ogół trochę krytykuje, proszę sobie wyobrazić, rozpatrzyła w cztery dni, z czego dwa to weekend. W związku z czym dwa dni robocze i posłowie dostali interpretację podatkową. Jeżeli ktoś z Państwa, drodzy podatnicy, wysłałby taki wniosek, to po trzech miesiącach dostalibyście odpowiedź, że tu jest kilkadziesiąt wrednych pytań, na które musicie najpierw odpowiedzieć, potem minęłyby dwa tygodnie i może ten wniosek już by był i ta interpretacja by była. A posłowie, proszę, dwa dni mają interpretację. Bardzo bym chciał, żeby ta instytucja działała tak również względem innych podatników, a nie tylko Kancelarii Sejmu. Byłoby dobrze. Więc postulat, który można bardzo szybko wprowadzić i rozwiązać mnóstwo problemów, setki tysięcy problemów, bo tyle ludzi ma z tym problem, to pozwolić do korzysta- na korzystanie z wysokiej kwoty wolnej od podatku dla wszystkich podatników mających dochody na skali podatkowej, nie tylko umowy o pracę. Sami sobie zrobiliście, mówię do Ministerstwa Finansów, to wyłączenie i teraz sami jesteście za nie atakowani. To jest wasza wina, możecie to szybko naprawić. Drugi problem, który można szybko rozwiązać, to zdefiniowanie i wprost napisanie, jak wygląda wspólne rozliczenie małżonków w zakresie ulgi dla klasy średniej oraz umożliwienie rozliczania tej ulgi dla klasy średniej znowu dla wszystkich dochodów na skali podatkowej, bo ona znowu nie dotyczy wszystkich dochodów, stąd niektórzy mogą się rozliczać, niektórzy nie mogą. System jest skomplikowany, nikt nie wie, jak on działa i stąd są problemy, które znowu sami spowodowaliście, bo nie musieliście naprawdę tego tak udziwniać, to była wasza wola. Kolejna rzecz.
Tu już jest trochę grubszy temat, to znaczy składka zdrowotna. Przyznaję, że trzeba było naprawdę bardzo długo myśleć, żeby wymyślić taki system dla składki zdrowotnej, jaki mamy obecnie. Mówię tutaj o przedsiębiorcach. To znaczy, teraz jest tak, jeżeli mamy przedsiębiorcę, który rozlicza się na skali podatkowej, to płaci dziewięć procent. Jeżeli jest na podatku liniowym, to płaci cztery przecinek dziewięć procent. Jeżeli jest na ryczałcie, to płaci albo trzysta złotych z hakiem miesięcznie, albo pięćset złotych z hakiem, albo tysiąc złotych z hakiem, w zależności od tego, jakie ma przychody. Jeżeli jest jednoosobo-, ktoś jednoosobową spółką z o o, to znaczy udziałowcem jednoosobowej spółki z o o, no to płaci tam składkę zdrowotną od średniego wynagrodzenia. Podobnie od średniego wynagrodzenia płaci składkę ktoś, kto jest komplementariuszem spółki komandytowej lub komandytariuszem. Ale już komplementariusz spółki komandytowo-akcyjnej nie płaci składki zdrowotnej. Dalej, osoba, która wykonuje powtarzalne świadczenia niepieniężne na rzecz spółki akcyjnej albo spółki z o o, nie płaci składki zdrowotnej, ale osoba, która wykonuje powtarzalne świadczenia niepieniężne dla prostej spółki akcyjnej, płaci składkę zdrowotną. W związku z czym, jeżeli wykonujemy swoją działalność w różny sposób, to płacimy różne wysokości składki zdrowotnej albo jej nie płacimy. Czemu nie można tego ujednolicić? Czemu każdy przedsiębiorca, niezależnie czy jest wspólnikiem spółki jawnej, cywilnej, czy jest komplementariuszem, komandytariuszem tej spółki, drugiej czy innej, nie może płacić po prostu tej składki zdrowotnej w wysokości dziewięć procent od średniego wynagrodzenia, tak jak płacą komplementariusze spółki komandytowej? Nie byłoby prościej, nie byłoby miejsca na różnego rodzaju arbitraż składkowy? No byłoby prościej. To czemu tak nie zrobiliście? Czemu ten system jest tak skomplikowany? Ale to dopiero początek problemów, bo jeżeli mówimy o składce zdrowotnej na podatku liniowym, no to to wynosi cztery przecinek dziewięć procent. Ale cztery przecinek dziewięć procent od czego? No bo nie od tego samego dochodu, od którego płacimy podatek dochodowy, te dziewiętnaście procent. W tym momencie, po ostatniej tej nowelizacji z przedwczoraj, są dochody, od których płacimy tylko podatek dochodowy i nie płacimy składki zdrowotnej. Są dochody, od których płacimy i składkę zdrowotną, i podatek dochodowy. I są dochody, od których płacimy tylko składkę zdrowotną, nie płacimy podatku dochodowego. Czemu? Czy podstawa opodatkowania dla podatku dochodowego naprawdę nie może już być taka sama jak dla składki zdrowotnej, zakładając, że ta składka zdrowotna musi być już liczona od dochodu? Czemu te podstawy opodatkowania są różne? Czemu dla składki zdrowotnej nie możemy rozliczać ulg, nie możemy ob-, rozliczać straty z lat ubiegłych? To tylko komplikuje system, ponieważ trzeba osobno liczyć dochód dla składki zdrowotnej i osobno dla podatku dochodowego, a nie ma żadnego powodu, żeby tak było. Co więcej, w marcu przedsiębiorcy zapłacą podatek dochodowy od dochodu liczonego w jakiś sposób za luty, plus składkę zdrowotną od dochodu liczonego w inny sposób za styczeń. Czemu te miesiące znowu się rozjeżdżają? Czemu nie można w marcu płacić składki za luty i podatku za luty, tylko podatek płacimy za luty, a składkę za styczeń? Czy to nie można naprawdę uprościć? Czy to wszystko musi być tak skomplikowane? Jeżeli można by to uprościć, zakładając, że to musi być liczone od dochodu, to mam propozycję. Napiszcie, że ta składka zdrowotna to jest dokładnie cztery przecinek dziewięć podzielić przez dziewiętnaście razy wysokość podatku dochodowego. Wtedy nie mamy żadnych różnic pomiędzy podstawą opodatkowania dla składki zdrowotnej i podstawą opodatkowania dla podatku dochodowego. Da się to jednym działaniem policzyć, zamiast liczenia osobno podstawy opodatkowania dla składki zdrowotnej. Wam byłoby prościej, nam byłoby prościej, system byłby prostszy. Tak? I to również można zrobić, tylko trzeba chcieć. Dlatego rzucam wam taki pomysł dla przemyślenia. Kolejna rzecz. Nie wiem, czy zauważyliście, ale jak wprowadziliście teraz składkę zdrowotną dla działalności gospodarczej, to wprowadziliście ją w ten sposób, że płaci się tylko wtedy, kiedy działalność gospodarcza nie jest zawieszona. A nie wiem, czy pamiętacie, że jeżeli mamy zawieszoną działalność gospodarczą, to możemy w tym trakcie tego zawieszenia sprzedawać środki trwałe. Co oznacza, że jak ktoś będzie chciał sprzedać cenny środek trwały, to wiecie, co zrobi? Zawiesi swoją działalność gospodarczą, sprzeda ten środek trwały, nie zapłaci od tego waszej składki zdrowotnej, po czym wznowi działalność i dalej będzie płacił składkę plus podatek. Po co robicie takie wyłączenia? Czy nie byłoby prościej, gdyby ta podstawa jednak była róż-, równa, niezależnie od tego, czy mamy zawieszoną działalność, czy nie? Albo składka zdrowotna od prokurentów. Nikt w Polsce teraz nie wie, czy od prokurenta płaci się składką zdrowotną, czy nie. Bo z jednej strony chcieliście, żeby to było płacone, widać to po przepisie, widać to po uzasadnieniu, ale z drugiej strony źle wprowadziliście przepisy, na podstawie których ktoś tą składkę zdrowotną od prokurenta miałby płacić. Efekt jest taki, że czytając literalnie przepisy, nie ma składki zdrowotnej od prokurenta, ale podejrzewam, że wy tą składkę zdrowotną kiedyś będziecie chcieli pobrać. I znowu, po co to zamieszanie? Nie można tego uprościć i wprost napisać, że jest ta składka albo jej nie ma, tylko tak nieumiejętnie to wprowadzać. Ten system trzeba upraszczać, uniemożliwiać tego rodzaju luki oraz sytuacje wątpliwe. Właśnie, sytuacje wątpliwe. Cały ryczałt, czyli ten podatek przychodowy, który w teorii powinien być bardzo prostym podatkiem, w waszym wykonaniu jest jedną wielką wątpliwością. Ostatnio cały odcinek na YouTubie poświęciłem ryczałtowi w branży I T. Tam mówiłem chyba dwadzieścia minut, ile jest wątpliwości. Jak ciężko stwierdzić, czy ktoś, kto pracuje w branży I T, powinien płacić osiem i pół, czy może dwanaście, czy może czternaście, czy może piętnaście procent podatku. Bo z waszych przepisów to w żaden sposób nie wynika. I teraz jedna rzecz, to oczywiście, że trzeba uprościć. To nie może dalej tak wyglądać, że te kody P K W I U z taką dokładnością wypisujecie, bo zawsze wtedy będą wątpliwości. Ale to jest jedna rzecz. A druga, jak wprowadzacie przepisy podatkowe, to myślcie, jakie to będzie miało konsekwencje organizacyjne również dla was. Bo w tym momencie pomyśleliście tak. Przerzucimy mnóstwo przedsiębiorców na ryczałt. To jest prosty podatek, będą płacić stałą stawkę od swojego przychodu, nie będą sobie w koszty wrzucać tych wszystkich różnych dziwnych rzeczy i będzie prościej. No tak, w teorii tak, ale w praktyce przedsiębiorcy muszą najpierw złożyć wniosek w sytuacjach wątpliwych do gusu, żeby GUS powiedział im, jaką, jaki oni mają kod P K W I U, po to, żeby ci przedsiębiorcy mogli bezpiecznie płacić podatek ryczałtowy.
I ktoś o tym nie pomyślał. W GUS-ie w Łodzi, który przyznaje te kody P K W I U, pracuje teraz osiem osób. Jesienią pracowało dziesięć, ale dwie się zwolniły. I do tych ośmiu osób dziennie trafia teraz ponad sto wniosków o klasyfikację P K W I U. sto wniosków na osiem osób dziennie. Ci ludzie nie mają szans na nie odpowiedzieć w terminie, nawet jeżeli się sprężą. W styczniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do GUS-u w Łodzi w sprawie tej klasyfikacji P K W I U trafiło piętnaście razy więcej wniosków niż w styczniu zeszłego roku. piętnaście razy więcej. Czy pracuje tam teraz piętnaście razy więcej osób? Nie, bo nikt u was nie pomyślał, żeby dać cynk do GUS-u. Hej, zatrudnijcie kilkadziesiąt nowych osób, bo się nie wyrobicie, bo mamy taki chytry plan, żeby dziesiątki tysięcy osób przeszły na ryczałt, w związku z czym będziecie mieli zwiększone zapytania o to. Tej jednej prostej informacji zabrakło, bo nikt u was niestety nie myśli o takich rzeczach, o których trzeba myśleć. W związku z czym rada: zatrudnijcie więcej ludzi w GUS-ie i podnieście tym biednym ludziom wynagrodzenia, bo zaraz oni się zwolnią również i nikt nie będzie na te pytania odpowiadał. I druga rzecz, wypadałoby w miarę szybko wprowadzić dla stawek ryczałtu czy dla kodów P K W I U taki, taką analogię do wiążącej informacji stawkowej z V A T-u, tak? To znaczy wysyłamy pismo, opisujemy sytuację, dostajemy wiążącą informację, jaką stawkę ryczałtu płacimy, tak? To by ludziom uprościło życie, bo my teraz składamy wnioski do GUS-u, zawalamy tych pracowników masą wniosków o interpretację. Potem bierzemy te wnioski, piszemy kolejne interpretacje do K I S-u. Całość trwa dziewięć miesięcy. Po co to? Byśmy wysyłali krótką informację o stawkę ryczałtu, byśmy dostawali zwrot i system podatkowy byłby sprawniejszy. Wprowadźcie proszę odpowiednik W I S-ów dla ryczałtu. Wszystkim będzie prościej. I wam, i nam. Detal, ale istotny. Zlikwidowaliście możliwość preferencyjnego rozliczania samotnych rodziców. I rzeczywiście, jeżeli ktoś zarabiał mniej, to na nowym systemie nie straci, może nawet troszeczkę zyska. Ale jak ktoś zarabiał więcej, to nowy system jest dla niego niekorzystny. Mamy wdowy, mamy wdowców, mamy porzuconych małżonków. Czemu karzecie ich podatkowo za to, że im w życiu nie poszło, że trafiło im się takie wielkie nieszczęście? Cofnijcie tą zmianę. Nie można sieroty, wdowy, osoby porzucone karać podatkowo. Wydaje mi się to lekko nieprzyzwoite. Spółka jawna. Obłożyliście niektóre spółki jawne podatkiem C I T, ale nie, roz-, nie zrobiliście, w przeciwieństwie do rozliczenia dla komplementariuszy spółek komandytowych, odliczenia tego C I T-u od P I T-u ze wspólników spółki jawnej. Stąd jeżeli ktoś teraz jest osobą fizyczną, wspólnikiem spółki jawnej, to ta spółka jawna, jeżeli jest C I T-owcem, najpierw płaci C I T, potem ta osoba od tego jeszcze płaci P I T i jest podwójnie opodatkowana, jak udziałowiec spółki z o o, a nie jak komplementariusz spółki komandytowej, mimo że ponosi pełną odpowiedzialność całym swoim majątkiem za zobowiązania spółki jawnej. To chyba nie powinno tak wyglądać, tak? Jeżeli mamy taką zasadę, że jeżeli ktoś odpowiada całym majątkiem za zobowiązania spółki, no to nie powinien być podwójnie opodatkowany. Tak jest na spółkach cywilnych, na jednoosobowej działalności gospodarczej, na komplementariuszach spółki komandytowej czy komandytowo-akcyjnej. Czemu tego nie ma dla spółki jawnej?
Pewnie zapomnieliście, tak podejrzewam, to wam przypominam. Mam nadzieję, że jak najszybciej tą możliwość wprowadzicie. C I T estoński. Bardzo dobre zmiany w tym roku. Jest znacznie lepiej niż rok temu, pochwała. Natomiast dalej jest niestety trochę złych rzeczy. Jaka jest przyczyna, że wy ograniczyliście ten C I T estoński tylko dla spółek, które mają te pięćdziesiąt procent przychodów z określonego rodzaju? To naprawdę stwarza pewne problemy i wyrzuca część spółek. Ten zapis jest kompletnie niepotrzebny. Albo podatek od przekształcenia. Wprowadziliście możliwość przekształcenia się i wejścia na C I T w trakcie roku. Ale jak ktoś tak robi, to musi zapłacić podatek od przekształcenia. Chyba że zaraz potem znowu zamknie księgi i otworzy, to już nie musi płacić tego podatku. To po co podatek, który tak łatwo jest obejść? Do pieca, należy to zlikwidować. Nie widzę żadnego powodu, żeby wprowadzać podatki, które można bardzo łatwo obejść na podstawie przepisów, które w tym samym czasie wprowadzacie. To nie ma sensu. To tylko i wyłącznie komplikuje nasz system podatkowy i takich rzeczy po prostu nie powinno tam być. Dalej. Na C I T estońskim wymagacie tego, żeby ktoś zatrudnił minimum trzy osoby na umowie o pracę. A można też zatrudnić na umowie zlecenie, bo się na to zgodziliście, ale tam te wynagrodzenia nie muszą być na poziomie minimalnym, jak na umowie o pracę, tylko na przeciętnym. Po co? Nie może tam też być na poziomie minimalnym. Czemu dla umowy o pracę wprowadzacie zupełnie inne kryterium niż dla umowy zlecenie? Chyba tylko po to, żeby ten system był bardziej skomplikowany, bo to wymaga kolejnych zapisów i cała ustawa nam pęcznieje i ludzie muszą się zastanawiać, a jak zatrudnię dwie osoby na umowie o pracę, a jedną na umowie zlecenie, to czy spełniam ten warunek, czy nie spełniam. Tworzy to zupełnie niepotrzebną komplikację. Nie różnicujcie tych progów, bo to tylko i wyłącznie wprowadza zamieszanie. Albo ukryte zyski. Stworzyliście otwarty katalog ukrytych zysków na C I T estońskim, w związku z czym wszystko teoretycznie może być ukrytym zyskiem, poza wymienionymi jakimiś rzeczami. No na ile ja coś kojarzę podatki, to powinno być chyba odwrotnie. To znaczy wy wprost mówicie, co jest opodatkowane, a to, co nie mówicie, że jest opodatkowane, to jest wolne od podatku. Wy tu to odwróciliście. Wszystko, czego nie powiedzieliśmy, jest opodatkowane. I tam są różne dziwne rzeczy, które absolutnie nie powinny być traktowane jako ukryty zysk, ale niestety przez obecne przepisy jest traktowane jako ukryty zysk, znowu zupełnie niepotrzebnie. I na koniec, bo zbliżamy się do końca tej nieszczęsnej wyliczanki rzeczy, które można od razu poprawić po to, żeby ten system trochę lepiej działał, żeby tych wściekłych ludzi było trochę mniej, żeby wasze posady nie były zagrożone, tak jak w tym momencie. Wprowadźcie dłuższe vacatio legis. Uchwalajcie te ustawy wcześniej, bo zobaczcie, jak to teraz w praktyce wygląda. Uchwaliliście Nowy Ład w listopadzie. Potem go pięć razy już zdążyliście zmienić. Ktoś chciałby, załóżmy, że ktoś jest sprytny i od razu zorientował się, co się dzieje i szybko na początku grudnia złożył wniosek o interpretację po to, żeby mu wyjaśnić te mnóstwo Nieprecyzyjnych, niejasnych sformułowań. Ten ktoś złożył na początku grudnia, bo bardzo szybko pisze wnioski o interpretację, taki wniosek do K I S-u. To teraz K I S ma sześć miesięcy na odpowiedź, no to mija nam styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec. Po tym czasie może dostać jeszcze do pytania, więc załóżmy minie siedem miesięcy. A jeżeli nie daj Boże musi najpierw zapytać się G U S-u o swoją stawkę P K W I U, to cała impreza zajmie mu dziewięć miesięcy, mimo że zacznie ją bardzo szybko. Czyli ktoś, jak tylko się ustawa pojawi, składa wniosek o interpretację i teoretycznie za dziewięć miesięcy dostanie odpowiedź wiążącą, która mu powie, jak ma żyć, jak ma płacić podatki, jak ma rozumieć ten przepis. Ale ten przepis obowiązuje już od ośmiu miesięcy. W związku z czym wygodnie by było i myślę, że przyzwoicie, gdyby vacatio legis było takie, że jeżeli ktoś w ciągu, dajmy na to miesiąca, po opublikowaniu ustawy złoży wniosek do K I S-u, to dostanie odpowiedź, zanim ta ustawa wejdzie, tak? Czyli zróbmy vacatio legis miesiąc plus termin, jaki ma K I S na odpowiedź na naszą interpretację i niech to będzie takie przyjęte vacatio legis. Wtedy przedsiębiorcy nie będą w listopadzie zaskakiwani nowymi zmianami. Zresztą kij z przedsiębiorcami. Przedsiębiorcami się nie przejmujecie. Zawsze nas dojeżdżaliście co roku i nikomu powieka nie drgnęła. Teraz dojechaliście zwyczajnych podatników i z tego powodu macie problemy. Ale już zostawmy tych przedsiębiorców. Przedsiębiorcy mieliby wtedy czas na złożenie wniosku do K I S-u, na dopytanie się, jak przepis wygląda, na zrozumienie wątpliwości i wszystkim było, żyłoby się przyjemniej. I czy taki system nie działałby lepiej, w którym mamy czas na dopytanie się was, jak interpretujecie przepisy, które nam wprowadziliście, bo teraz nie dajecie nam tego czasu. Nowy Ład działa już drugi miesiąc, a my jeszcze nie dostaliśmy odpowiedzi na nasze zapytania z grudnia i nasi klienci nie wiedzą, jakie mają płacić podatki, bo tak beznadziejnie ten system w tym momencie działa. To była garść moich podpowiedzi. Mam nadzieję, że z czegokolwiek panowie z Ministerstwa Finansów skorzystacie i będziecie teraz ciężko pracować nad tym, żeby ten Nowy Ład był dla nas wszystkich trochę strawniejszy, żebyśmy wiedzieli, jaki mamy płacić podatek, w jakiej wysokości, w jakim terminie, po to, żeby nam się łatwiej, prościej i przyjemniej prowadziło działalność gospodarczą oraz płaciło podatki w Polsce. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że któraś z tych podpowiedzi się Wam przyda.